O! Zamknięte.
Czekaj, przetrę tylko tą deskę tutaj, kurde, bo wczoraj...
O.
Wczoraj siema, Mario.
Dzień dobry panu.
Cześć, ja lubię tą bluzę zajebiście.
No to co, to jedziemy w podróż. <clears throat> Wyruszamy dzisiaj w stronę najwyżej położonego mostu w Stanach Zjednoczonych, do niedawna najwyżej położonego mostu e, na świecie, ale Chińczycy już przebili. Jest dzisiaj z nami Sergiusz. Cześć Sergiusz.
Siema.
To, na, to jego pomysł, żebyśmy tam pojechali. Dzięki za <laughs> inicjatywę, bo bym dupy nie ruszył. A już poluzowano, już można domy opuszczać, można jako tako podróżować z zachowaniem różnych e, form bezpieczeństwa, tak więc jedziemy.
Showing off. Don't wanna have to wait tonight.
No właśnie, tak propos tego, że jedziemy sobie na wycieczkę, ale tak naprawdę do końca nie jesteśmy pewni, czy to miejsce będzie otwarte, ale jakby miejsce docelowe ma mniejsze znaczenie, a sama podróż jest ważna. Kawunia jest, fajna, wesoła muzyczka jest i jedziemy. Myślę, że będzie to wszystko otwarte. W internecie pisało, że jest otwarte, może z jakimiś ograniczeniami. No i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. A ja jestem bardzo podekscytowany, że w końcu odwiedzam te punkty w Colorado, które już były dawno na liście, ale jeszcze nie zostały odwiedzone. Jedziemy dalej.
One night to find the answer. Talk to me. What makes this heart beat faster?
Jesteśmy obok Colorado Springs i jak widzicie, helikoptery wojskowe latają. Colorado Springs, Springs to taki jakby nasz Żagań. Kupa wojskowych. No i coś tutaj chłopaki trenują na pewno. Dodatkowa ciekawostka dotycząca Colorado Springs jest taka, że bardzo wielu żołnierzy, którzy z Ameryki zostali wysłani do Polski, właśnie są z tej jednostki. No i stąd też tutaj dużo Polek też mieszka, z racji tego, że jedzie taki żołnierz, no i może wziąć ślub, zakochać się i potem z żoną wraca. To taka dodatkowa ciekawostka. Jest tu właśnie duża taka kobieca, że tak powiem, e, społeczność polska w Colorado Springs.
What makes this heart beat faster? What makes this heart beat faster? Showing off. Don't wanna have to wait tonight. Wait tonight.
Better off.
Informacja jest taka dobra, że można tu wjechać do tego parku, gdzie jest ten most, przejechać może tym mostem. Nie wiem, czy będzie można wysiąść, kurczę, bo są teraz duże restrykcje. E, zaraz się o tym wszystkim dowiemy, kurczę, e, bo nie wiem, co tutaj będzie. Właśnie teraz Sergiusz załatwia sprawę i zaraz powiem wam więcej. Mam nadzieję, że fajne ujęcie uda się dograć. Jakby można było, kurde, z drona tu latać, to w ogóle byłaby perełka, ale chyba się raczej nie da, więc sorry, że nie będzie takich fajnych ujęć, no ale most jak najbardziej, mam nadzieję, będzie ciekawy. Most został wybudowany w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku i był to najwyżej położony most w Stanach Zjednoczonych. E, był to najwyżej położony wiszący most w Stanach Zjednoczonych. E, w dwa tysiące pierwszym roku niestety Chińczycy już przebili ten most i po-, wybudowali wyżej. Most liczy ponad trzysta metrów i ma szerokość pięć i pół metra. E, jest taki drewniany, e, został on odnowiony po dwutysięcznym roku. E, nie mogę znaleźć informacji, z jakich powodów on był wybudowany. Podejrzewam, że był to szlak, e, w tamtych latach, e, łączący no, te dwie drogi, e, ale teraz jest tylko atrakcją turystyczną, można tu sobie pozjeżdżać jeszcze na takiej tyrolce, to się chyba nazywa. E, jest to tylko i wyłącznie atrakcja turystyczna. Z auta wyjść nie możemy, możemy tylko i wyłącznie fotografować i nagrywać z samochodu. E, no niestety takie są, e, tutaj teraz restrykcje związane z tą całą sytuacją, jaka jest na świecie. E, no i szkoda, że nie można na tym moście stanąć i nagrać tego, co jest pod spodem, bo widoki są przepiękne. O, teraz wam coś pokażę. Uwaga, uwaga. Czekaj, stań. Sam most wisi na metalowych linach, ale jest wyłożony drewnianymi dechami. E, wszystko wygląda dość tak z daleka stabilnie, ale jak się jedzie, to tak czuć, że wszystko się telepie, te deski tak bu, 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 bu.
Showing off. Don't wanna have to.
Na parkingu sobie wyszliśmy, żeby zrobić jakieś zdjęcie, już jakby poza tym mostem. No i zostaliśmy upomnieni, że musimy wrócić do samochodu. Tak więc tyle to będzie z tych ujęć tutaj. No dobra. Jeszcze na ten temat się wypowiem, ale to później pewnie. No i co, Sergiusz, pozwiedzane.
We'll make a new tomorrow. Talk to me. One night to find the answer. Talk to me. What makes this heart beat faster?
Zatrzymaliśmy się już poza tym parkiem, gdzie jest ten most. Na kanapki, słuchajcie.
Kanapki z pasztetem.
Pokaż, Sergiusz, do środka.
Kanapka z pasztetem, a.
Polski pasztet z polskiej z cukierni, ogórek. No i takie podróże po polsku. No nie można się nigdzie w restauracji zatrzymać, żeby zjeść. Mm.
Najlepsze.
To takie podróżnicze kanapki, co? Ogórek, pasztet. <laughs> Byle nie z jajkiem, nie? No i to jest właściwie cała atrakcja dnia dzisiejszego.
Janusze, Janusze z Polski.
Janusze podróży. Ale ja lubię, więc odwiedziliśmy ten most. Zjemy kanapki, jedziemy taką trasę widokową. Więc jeszcze jakieś uroki Colorado, mam nadzieję, wam pokażę. Nagrywam teraz telefonem, bo mi aparat padł. Nie wiem czemu, kartę oczyściłem, ale pokazuje, że jest full i nie mogę nic z tym zrobić niestety. Więc będzie kręcone telefonem. Mm, dobre kanapeczki.
Najlepsze.
What makes this heart beat faster? What makes this heart beat faster?
Wiecie, trochę dziwne takie było zwiedzanie tego mostu, że nie wolno wyjść z auta i takie same kontrole. To trochę tak przypołowe i trochę zabiera to frajdy z podróży. No ale teraz wjeżdżamy w taką zarąbistą drogę, teoretycznie, z fajnymi widokami przez te góry skaliste i wjedziemy na I siedemdziesiąt, a tam będzie na nas czekała w ogóle najwyżej chyba położony tunel w Stanach Zjednoczonych, więc ten odcinek taki pod względem najwyżej, najwyżej. Tak w ogóle Ameryka swojego czasu bardzo mocno pchała do przodu w tych takich najwyższych konstrukcjach, największych. Potem Chiny mocno przejęły tą rolę, no a teraz Bliski Wschód, tam teraz największe rzeczy na świecie się buduje. To Ameryka już raczej nie, nie, nie dogoni Bliskiego Wschodu. No i zaraz, mam nadzieję, będą fajne widoczki. Jedziemy, jedziemy.
What makes this heart beat faster? What makes this heart beat faster?
Zobaczcie, jaka zarąbista stacja paliw. Drewniany, drewniana budka. Musieliśmy zatankować, bo jadąc z góry w Colorado musi być zatankowane auto, bo nie wiadomo, gdzie będą stacje paliw. Jak to wszystko klimatycznie wygląda. W środku starsza pani sprzedająca jeszcze jerky, te kabanosy takie. <laughs> Naprawdę klimatyczna.
What makes this heart beat faster?
What makes this heart beat faster?
Mariusz, pan Mariusz Malinowski w podróży.
Powiem wam, że wyrwanie się z domu, z miasta, do takiej natury, gdzie góry, śnieg, lasy, czuję się tak zrelaksowany, że zaraz bym po prostu zasnął, ale pijemy kawkę, żeby nie usnąć.
Mariusz, ty lepiej nam tutaj nie zasypiaj, musisz prowadzić auto, słuchaj.
Prowadzę, prowadzę.
<laughs> Dowieź nas bezpiecznie do, słuchaj, e, domu.
Ale jestem tak zrelaksowany, że powinienem teraz tryskać energią, ale jestem taki wow, odpływam po prostu.
What makes this heart beat faster? What makes this heart beat faster?
Dietetyczne jedzenie.
Mm, nie ma czym, czym się chwalić w tym podróżowaniu.
W podróży obowiązkowa sprawa. Cheeseburgery, żeby trochę siły było, bo jeszcze nam została godzinka piętnaście do Denver. Przerwa na jedzenie i później wnioski z całej tej podróży podczas tego wszystkiego, co się dzieje dookoła. Ale to już w domu, na spokojnie. Dzięki tak propos Sergiusz za podróż.
Nie ma problemu.
<laughs> Na zdrowie.
Na zdrowie.
Okej, jestem już w domu. Kurki sobie chodzą. Krótkie podsumowanie tego wyjazdu. E, Zacznijmy od stron negatywnych. Po pierwsze, beznadziejne jest to, że nigdzie wyjść nie można, że ludzie na ciebie patrzą jak na mordercę, że ta kontrola w tych miejscach, które można zwiedzać, jest bardzo duża. Ona no, oczywiście nie mówię, że ona jest niepotrzebna, bo pewnie jest, ale mówię tak ogólnie o odczuciach. Czy to jest dobrze, czy źle, to już sami oceniacie. E, Czy takie działania powinny być podejmowane. Em, Kolorado zostało otwarte, pojechaliśmy, e, nie widzieliśmy żadnych ludzi dookoła, trochę motocyklistów, e, do tego bardzo dużo odbywa się prac na drogach, czyli no, jest to w sumie dobry moment, bo jest mniej aut, e, transport jest trochę ograniczony, turystyki prawie nie ma w ogóle, więc jest to na pewno dobry moment, aby taką a, pracę wykonać. Em, ogólnie podróż fantastycznie było się wyrwać z miasta, pojechać gdzieś, e, oczywiście z zachowaniem tych wszystkich zasad, ręce sanitizerem myliśmy co chwilę, jak gdzieś na stacji tankowaliśmy czy kupowaliśmy kawę. E, rozmawiałem z panią na stacji benzynowej, mówi, że coraz więcej tych turystów wychodzi już. E, gdzieś tam ludzie zaczynają zwiedzać, podróżować. Em, no i może to dobrze. Mm, Tak więc ja się bardzo cieszę, że wyjechałem. Jestem w ogóle bardzo zmęczony po tej podróży. E, tak się zrelaksowałem, wiecie, ta jazda między górami, taki spokój i, i naprawdę czuję się mega zrelaksowany, jak już od dawna się taki zrelaksowany nie czułem. Tak więc mam nadzieję, że ta podróż Wam się podobała. A jeżeli tak, łapka w górę. A jeżeli jesteście nowymi widzami, to zapraszam do zasubskrybowania kanału M M w podróży. Dużo zdrowia. Dużo zdrowia.